Dzisiejszy materiał odnośnie pięciu piłkarzy, którzy się skończyli. Wystartowali jak rakieta, a spadli z piedestału z ogromnym hukiem. Diego Maradona, urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, miałby dzisiaj sześćdziesiąt dwa lata. Żeby dobrze zrozumieć ten przypadek, trzeba wspomnieć, że Argentyna w połowie ubiegłego wieku była biedna, a na obrzeżach miast pojawiały się gigantyczne slumsy. A piłka stanowiła jedyną rozrywkę, która łączyła wszystkich ponad podziałami. Ten rodzaj piłki nożnej wyglądał inaczej niż w Europie. Nie było trawiastego boiska, był to twardy plac, a bardziej klepisko, czasem grało się w alejkach. W tak trudnych warunkach trzeba było mieć dużo sprytu i techniki, aby ogrywać rywali. Tymi właśnie cechami wykazywał się Diego Maradona. Już jako ośmiolatek onieśmielał trenerów z klubu Argentino Juniors, którzy nie dowierzali, że w tak młodym wieku można mieć tak niebywałą technikę. Dla przykładu w przerwach meczowych Diego bawił się żonglerką, zabawiając kibiców, co sprawiało, że coraz bardziej przyzwyczajał się do bycia w centrum uwagi. Nie mając ukończonych szesnastu lat zadebiutował jako gracz seniorskiej drużyny, zostając tym samym najmłodszym graczem argentyńskiej ligi. Pierwszego gola strzelił już po pierwszych dwudziestu dniach swojej kariery. Jak wielką gwiazdą był Maradona, nie trzeba za dużo mówić, wystarczy, że przypomni się jego tytuł – Argentyńskie Złote Dziecko. Ilość fenomenalnych osiągnięć jest co niemiara, co sprawia, że ta historia jest jeszcze bardziej smutna. W meczu z Atletico Bilbao Maradona pada ofiarą brutalnego faulu, gdzie łamią mu nogę i zostaje wykluczony na kilka miesięcy z rozgrywek. Niestety po powrocie na stadion Bernabeu rozpętał awanturę zakończoną bijatyką, po której nigdy już nie wystąpił w barwach Barcy. Niestety pojawiające się problemy z narkotykami nie sprzyjały transferowi do Neapolu, gdzie szybko nawiązał relacje z tamtejszą mafią i narkotykowym półświatkiem. Maradona podbija serca biednego Neapolu, gdzie odwieczna walka między bogatą północą a biednym południem była od zawsze zacięta. W ciągu siedmiu lat Maradona wywalczył dla klubu jedyne tego klubu dwa tytuły mistrzowskie, Puchar i Superpuchar Włoch oraz Puchar UEFA. Diego jako jedyny w historii piłki nożnej zdominował mundial w taki sposób, że nikomu do tej pory nie udało się tego powtórzyć. To była impreza, na której brzmiało tylko jedno imię. Popisy, w jakim stylu potrafił strzelać bramki, były niebywałe, co było piękne oraz odrażające, bo na pewno wszyscy słyszeliśmy o ręce Boga, dzięki której strzelił gola. Niestety taki był Diego, łączący piękne i odrażające cechy człowieka. Może dzięki temu był tak kochany, bo był do cna autentyczny. Mocny upadek kariery rozpoczął się w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdzie wykryto w jego organizmie kokainę. Po tym włoska federacja zawiesiła go na piętnaście miesięcy. Niestety kolejny upadek odnotowuje na Mistrzostwach Świata w Stanach Zjednoczonych, gdzie w jego ciele wykryto zakazane środki.
Aby pokazać, jak bardzo wycenianym piłkarzem był między latami osiemdziesiąt cztery a dziewięćdziesiąt jeden, Maradona zarobił czterdzieści trzy miliony dolarów. Jeśli przeliczyć to na dzisiejsze, yy, poszerzone o inflację, daje to nam sto dziesięć milionów dolarów. siedem lat i sto dziesięć milionów wydaje się niedużo, gdzie na przykład Mbappe ma dostać roczny kontrakt na sto milionów euro, ale weźmy pod uwagę, jak bardzo rozwinęła się piłka nożna od tamtych czasów. Dzisiaj mamy gry E A Games, FIFA, Pepsi i Coca-Cola również promują piłkarzy, marki smartfonów i tak dalej. Piłka nożna jest teraz wszędzie, kiedyś ten sport nie był aż tak wyceniany. W roku dwa tysiące dziewiątym włoski urząd ogłosił, że Maradona ma nieuregulowane podatki w wysokości trzydziestu siedmiu milionów euro, gdzie odsetki rosły przez trzydzieści lat od czasów, gdy grał w Neapoli. Diego zmarł w roku dwa tysiące dwudziestym przez problemy z sercem. Zmarł mając majątek raptem siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów brytyjskich.
Ronaldinho. Urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w slumsach, w rodzinie tak biednej, że ich dom wyglądał jak szopa albo wychodek, a na buty po prostu nie było ich stać. E, grał w brazylijskich klubach, a także w F C, em, F C Barcelonie, a także w kilku innych. Został okrzyknięty cudownym dzieckiem futbolu. Dzięki swojemu talentowi wyszedł z nędzy i stał się milionerem, ale jednak pojawił się problem. Imprezki, alkohol, bynajmniej nie było to czerwone wytrawne wino, nieregularne treningi, utrata formy i w dwa tysiące piętnastym roku jego kariera się zakończyła. Miał wtedy trzydzieści pięć lat. Wrócił do Brazylii i okazało się, że ma olbrzymie zadłużenie wobec fiskusa. Zajęli mu konto i został z dosłownie siedmioma dolarami na koncie. Dodatkowo zarekwirowano mu posiadłość, uznano, że jest wzniesiona nielegalnie. Zabrano mu także paszport, e, do momentu wyjaśnienia całej tej sprawy, a wtedy wpadł na pomysł, aby kupić podrobiony. Poleciał tym podrobionym, z tym podrobionym paszportem do Paragwaju, no i niestety wpadł jak śliwka w kompot. Został zatrzymany, miał odsiedzieć wyrok w więzieniu, ale był tam tylko przez trzydzieści dwa dni. Groził, groził mu wyrok w wysokości pięciu lat bezwzględnego więzienia. Em, usłyszał wyrok sześciu miesięcy, em, i wyszedł po trzydziestu dwóch dniach, żeby, em, móc odsiedzieć resztę wyroku w luksusowej willi z G P S-em na nodze. Wyrok w końcu odsiedział, musiał wpłacić także kaucję w wysokości jeden przecinek sześć milionów dolarów. Em, teraz nie jest już czynnym piłkarzem, teraz realizuje się w biznesie.
Promuje futbol, prowadzi studio muzyczne, gdzie nagrywana jest muzyka rap, występuje w reklamach. Michel Platini. Urodzony w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym piłkarz francuski, głównie grał w Juventusie Turyn, trzykrotnie był królem strzelców, potem był przez cztery lata trenerem reprezentacji Francji, a następnie przez osiem lat szefował em, organizacji UEFA. W roku dwa tysiące piętnastym pojawiły się zarzuty o korupcję w związku z organizacją Mistrzostw Świata w Rosji w roku dwa tysiące osiemnastym oraz tych w Katarze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W roku dwa tysiące dziewiętnastym został aresztowany we Francji. Warto wspomnieć, że w całą tą sprawę został też wmieszany prezydent Francji, ówczesny Nicolas Sarkozy. Gazeta The Sun poinformowała, że Platini jest zamieszany w sprawie domniemanego fałszowania głosowania, w którym Katar zdobył prawa do organizacji Mistrzostw Świata w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Zastanawiacie się pewnie, jak długo odsiedział. Otóż Michel Platini odsiedział całe piętnaście godzin. E, owe piętnaście godzin to czas, który spędził na przesłuchaniu, e, w konsekwencji którego nie postawiono mu żadnego zarzutu i zwolniono go do domu. A co mu zarzucano? Nielegalne przelewy oraz przyjmowanie korzyści majątkowych, czyli krótko mówiąc łapówek. Kilka konkretów odnośnie tych zarzutów. W roku dwa tysiące dziesiątym doszło do spotkania Platiniego oraz prezydenta francuskiego Sarkoziego, a także w spotkaniu tym uczestniczył katarski książę oraz pewien francuski biznesmen. Ustalono, że Katarczycy zainwestują dziesiątki milionów dolarów w klub z Paryża oraz w firmę medialną. Ponadto Katar zobowiązał się, aby zakupić najnowsze francuskie myśliwce za niebagatela czternaście miliardów dolarów. Czy owe zarzuty się potwierdziły? E, póki co nie zostały potwierdzone. Em, został uniewinniony, a sam Platini twierdzi, że to wszystko, co się dzieje wokół jego osoby, to wściekła medialna propaganda jego przeciwników, którzy chcieli go wygryźć z UEFA. Kolejna gwiazda to Robinho. E, brazylijski piłkarz, grał w wielu klubach, nie tylko w Brazylii. Jego bajeczna technika, niezwykły talent oraz olbrzymie umiejętności wprawiały w osłupienie cały piłkarski świat, a sam Pele widział w nim swojego następcę oraz przyszłego króla futbolu. Jego największe sukcesy to na przykład tytuł najlepszego piłkarza Ligi Brazylijskiej w roku dwa tysiące czwartym oraz król strzelców Copa America w roku dwa tysiące siódmym.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku sąd w Rzymie wydał już prawomocny wyrok dla owego piłkarza dziewięciu lat bezwzględnego więzienia oraz kwotę sześćdziesięciu tysięcy euro odszkodowania za, nie zgadniecie, za udział w gwałcie zbiorowym, którego miał, w którym miał uczestniczyć w roku dwa tysiące trzynastym. Em, zastanawiacie się pewnie, czy siedzi w więzieniu. Otóż nie, nie siedzi w więzieniu, ukrywa się w Brazylii, jest na wolności, ale jako piłkarz jest już skończony. Tak niestety upadł mit największego zmarnowanego talentu w historii futbolu. Idol setek tysięcy kibiców, który był namaszczony przez samego Pele.
Kolejnym piłkarzem jest Marcos Alonso Mendoza, hiszpański gracz, najmłodszy z naszego grona, bo rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, gra aktualnie w F C Barcelona, a w swojej karierze grał w takich klubach jak drużyna B Realu Madryt, Real Madryt, Bolton Wanderers, A C F Fiorentina, Sunderland, Chelsea, F C Barcelona. O co chodzi z Alonso? Alonso został aresztowany w dwa tysiące jedenastym roku za spowodowanie wypadku drogowego pod wpływem alkoholu, w wyniku którego zginęła młoda kobieta. Miała niespełna dwadzieścia jeden lat. Siedziała obok niego na miejscu pasażera. Ulicami Madrytu, pijany w sztos, Alonso jechał z prędkością ponad stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Niestety auto zderzyło się ze ścianą, w wyniku czego zmarła właśnie dwudziestojednoletnia dziewczyna. Zastanawiacie się pewnie, ile lat i jaką grzywnę dostał Alonso. Groziło mu do czterech lat więzienia, ale dostał wyrok dwudziestu jeden miesięcy. Tak naprawdę odsiedział z tego ani jednego dnia. Zapłacił grzywnę pięćset pięćdziesiąt, a raczej odszkodowanie pięćset pięćdziesiąt tysięcy euro rodzinie ofiary i utracił prawo jazdy na cztery lata. I to jest właśnie przykład tego, gdzie w Polsce i wszędzie na świecie kariera każdego przeciętnego człowieka skończyłaby się wraz z dniem takiego wypadku. Ta osoba została umieszczona na naszej liście ze względu na to, że powinna się skończyć jego kariera, ale się nie skończyła. Dajcie znać w komentarzach, który waszym zdaniem z piłkarzy z naszej listy skończył się i skończył swoją karierę w najgorszy sposób. Może na tej liście powinna się pojawić jakaś inna osoba i wtedy też dajcie nam znać. Może nakręcimy kolejny materiał na temat piłkarzy, którzy skończyli swoją karierę.
Bardzo ciekawym przykładem jest ostatni wymieniony zna-, przez nas piłkarz, Marco Alonso, który pomimo tego, że no, spowodował wypadek ze skutkiem śmiertelnym, praktycznie jego kariera sportowa nie ucierpiała na tym. E, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. E, jak to wygląda z waszej perspektywy, jak oceniacie tego typu, e, sytuację. I pamiętajcie, że chłopaki nie płacą.
Bo chłopaki to cwaniaki.